Because of that, it's not because of money. Works in my blood and I kill 'cause I'm hungry. I kill 'cause I'm hungry. I kill 'cause I'm hungry. I'm gonna carry, I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back. I'm gonna carry, I'm gonna carry this. I'm gonna carry this shit on my fucking back.
Czy nie mam szans raczej? Nie wiem. Trzeba próbować tam. Myślę. No dobra. Co my tu mamy? Aha, to są te powiązane linie ze sobą. O Jezu, to tam wysoko. A nie, to tu. Spoko. Tu będzie ciasno.
Połączenie nawiązane. Dobra ludzie,
To dobrze, że wziąłem M dwieście czterdzieści dziewięć. M dwieście czterdzieści dziewięć rozleniwia, potem człowiekowi się nie chce zmieniać magazynków. Chociaż czasami to ma sens. Ja czasami oddam trzy strzały i zmieniam magazynek. To było klasyczne pray and, znaczy spray and pray. Dobra. Trochę biegam, biegam krajoznawczo teraz, coś mi się zdaje. Muszę się zorientować, czy faktycznie tych punktów przyjmować nie można wcześniejszych. Nie, coś można tu zrobić.
Dwa obszary wroga bez połączenia.
Jezu, tak nie... Co wy chłopaki robicie? Obszary są bez połączenia, to pewnie coś oznacza, nie? Jest to coś ważnego. Coś tu moi przeciwnicy się obijają. Ja już ledwo żyję. No dobra. Musiałem paść, ale dywersję zrobiłem, co? Ale jak to na mapie wygląda? Chciałbym zobaczyć mapę. Tak, żeśmy im tu narobili. Tutaj, a to ja przejąłem. Taki byłem szczwany, nie widziałem. Właściwie te, te połączenie to chyba redukuje ilość punktów, co? Żeby to miało sens jakiś. Come on. Jakaś barierka mnie zahaczyła o głowę i nie mogłem zeskoczyć. Może być fajnie.
Tak jest. To był headshot? Powinien być headshot, bo celowałem w głowę. Ach. Kurczaki pieczone. Mogło być tak pięknie. Znowu zaciskam zęby, cholera. Wszystkie plomby mi polecą. Okej. To chyba jakieś ma znaczenie, nie? Że te punkty są połączone, ale nie widać tego na pierwszy rzut oka. Widziałem, że ten beton można tutaj... To zmienia trochę opcje strzeleckie, nie? Tak to bym od razu strzelał, a nie... Już chyba nikt nie przeżył, co? Jak wygląda punktacja? Prowadzimy. Chyba im więcej punktów połączonych, tym lepszy wynik, nie? A, rozłożyli go. No to, to jeszcze można też pokampić przy okazji, gdyby ktoś potrzebował takiej wiedzy. Żeby tu jakiś granat nie przyleciał. A, asysta, to trochę mu zrobiłem krzywdę. Dobra, teraz bym poczekał na apteczkę i się zmył stąd, bo... Tu są apteczki. Gdzieś tu były, były, była apteczka gdzieś tu? Dobra. Za dużo, za dużo radości w jednym miejscu miałem. Trzeba się przesunąć, no. Nawet kosztem życia. Trzeba się przemieszczać, ten, to by było ciekawiej. Czy jak będzie stał? Kurde, znowu przestałem strzelać w tego lewego, bo myślałem, że już go zabiłem. Ach! To mógł być taki ładny killstreak. Tak się wysypali z tego tunelu, no. No dobrze, no. Sądziłem, że nie przeżyję, kurde. Facet, kurde. Tylu strzałów w brzuch z M dwieście czterdzieści dziewięć, no. Wyraźnie byłem w błędzie. Mam cię. Kolego, apteczka, apteczka, panie doktor! Nic nie dzielą się tymi apteczkami w ogóle. W ogóle, w ogóle. Mamy kontrolę nad mapą, to sobie możemy strzelać, nie? Z dachów.
Lekarz nie rzucił apteczki, jestem oburzony tym faktem. Oj, tu nie. A, i teraz jeden strzał i po mnie. No, przecież to fajnie jest rzucić komuś apteczkę, się punkty za to dostaje. Czasami rzucam apteczkę nawet jak ktoś nie potrzebuje, bo myślę sobie, a zaraz będą tutaj strzelali to. A nuż mi jakieś punkty wpadną. Dobra, a przejmujemy. Myślę, że żeśmy ich strasznie tutaj złupali w tej grze. Być może moje, moja wbita na punkt B na początku miała tu jakieś znaczenie, a może nie. E, może miło pomyśleć, że miała. Nie lubię tych schodów tu. Ciemne są i nieprzyjemne, i mokre, i w ogóle. Tu mamy wszystko. O, zwycięstwo! To było coś, proszę państwa, to było coś, to była fajna ten. Fajne są te mapy, kurczę. Naprawdę fajnie się gra, cholera. Przypomina mi się Medal of Honor, pierwszy, ten taki, pierwszy współczesny Medal of Honor, który był fajny w P V P. I przypomina mi się Battlefield trzy, takie mapy jak Targowisko i w ogóle. Super sprawa, super sprawa.